Jednak ten plant można używać więcej niż jeden raz, a więc jest dobrze. Witajcie w odcinku z Bee Swarma. Dzisiaj to będzie taki mały tutorial, jak zarabiać dużo miodu. Jak widzicie, zarobiłem strasznie dużo miodu dzięki tym pie-, tych pięciu metod. A więc zanim przejdziemy do tego, zasubskrybujcie mój kanał. Pierwszy raz żebram was o subskrybujkę. A więc z-, proszę z-, zróbcie to. Byłbym bardzo zadowolony, bo te filmy nie zajmują mi czasu. I przejdźmy do tutorialu. Pierwszym krokiem w tutorialu jest po pierwsze, w sumie to będą dwa kroki, dlatego że muszę wam powiedzieć. Kontynuując, ym, jak chcecie zarobić dużo miodu, to nie popełniajcie tego samego błędu co ja. Czyli po pierwsze, nie kupujcie useless rzeczy, znaczy na przykład ten amulet jest spoko i w ogóle, ale musiałem wtedy zbierać znowu mi-, miód, na przykład teraz zbieram na porcelanowy plecak i znowu musiałem więcej czasu na, na zbieranie poświęcać. Znaczy, jeżeli rzeczywiście potrzebujecie tą rzecz, to ją kupcie, ale jeżeli jej nie potrzebujecie, znaczy jeżeli ją chcecie, ale nie potrzebujecie jej teraz tak od razu, to jej nie, nie kupujecie, bo oszczę-, oszczędzamy, co nie? I drugim krokiem to jest, jeżeli jest, jeżeli wolisz czerwone haku, no to idzie się do czerwonego haku. Jeżeli woli się niebieskie haku, no to idzie się do niebieskiego haku. Albo no jak masz Mondo Chica po prostu odblokowanego i wolisz bardziej randomowe pole, no to idziemy tutaj i jest takie coś specjalne. Pokażę to wam no to na wszystkich haku. Zacznijmy od tego Mondo Chicowego. A więc tak. Yy, to jest Mondo Chicowe H Q, tak jakby naz-, nazwijmy, tak? I tutaj klik, trzeba kliknąć E, żeby użyć, y, Field Boosta, co nie? I teraz jak chcecie zrobić to samo, tylko że w czerwonym, to po pierwsze najpierw dojście sobie do czerwonego tutaj. Przerwa. Clover. Sorry, ale ja odblokowywuję jeszcze Victus Bee. Bardzo chcę Victus Bee. A więc musimy przerwę.
Kurde, <laughs> umrę. No ale w, jak mówiłem, czerwony haku, tam się wchodzi. Zaraz wam pokażę gdzie. I trzeba kliknąć w Field Boost czy coś takiego. Use Field Boost. Tylko moje pszczoły muszę najpierw pokonać Big, Big Bee. Dobra, zaraz ją pokonam. Dobra, dostałem sześć stringersów, czyli mam ich już sto dziewięćdziesiąt trzy, dobra. Yy, wracając, czyli do czerwonego haku jeszcze raz. Ym, idzie się tutaj. Klika się Use the Red y, Field Booster. A jeżeli chcecie zrobić to samo, co na to samo, tylko że z niebieskimi polami, to idziemy do niebieskiego haku. Tutaj jest trochę bardziej skomplikowane, znaczy nie jest, ale jest trochę inaczej. Um, wchodzicie, nie? I tutaj powinniście mieć takie coś, use the blue field booster. A więc tak, ja to zrobię na przykładzie Mondochikowego haku, bo akurat tam zawsze idę. Klikam. No i mamy razy dwa na Pineapple Patchu. Dobra, to jest pierwszy krok. Yy, drugi krok brzmi tak. Jeżeli odebraliście swoje boosty, to prawdopodobnie, żeby ich nie zmarnować, to prawdopodobnie będziecie musieli pójść yy, na pole, gdzie dostaliście tego boosta. Więc ja w przypadku, w tym przypadku dostałem boosta na Pineapple Patcha. A więc idę na Pineapple Patcha. No i po prostu zbieram. Jak widzicie, zarabiam jeszcze więcej polienu z tego, z niego. A więc, sorry, że tak umieram. Prawie umarłem. Ale zarabiam jeszcze więcej z niego polienu, dlatego że dostałem boosta razy dwa e, polien z Pineapple Patcha. No i teraz po prostu musimy zapełnić sobie plecaczek. No i w sumie to wszystko z kroku drugiego, znaczy z punktu drugiego. Bo już nie mam co, co powiedzieć tak w sumie. Widzimy się, jak mi się boost skończy, bo ja chcę pozarabiać trochę miodu.
Dobra, kolejnym krokiem jest granie praktycznie codziennie, czyli nie wiem, em, wstajecie, jecie śniadanie, nie wiem, ogarniacie się i gracie na przykład Bee Swarma przez dwie lub trzy godziny, co nie? Po prostu sfarmicie, robicie y, krok pierwszy, znaczy powtarzacie krok drugi i krok pierwszy i wtedy będziecie na pewno dużo miodu zarabiać. Albo żebyście mieli jakąś motywację, to nie wiem, na przykład zobaczcie. Ja na przykład robię Honey Badge'a Ace'a, co nie? No i na przykład mogę się zmotywować, żeby zarobić te jeszcze trzysta milionów miodu. I wtedy wiem, że dostanę na przykład dwadzieścia pięć ticketów, które mogę użyć do kupienia na przykład um, Festive Bee. Albo nie wiem, cokolwiek. Po prostu trzeba się zmotywować na przykład do robienia jakichś rzeczy typu badge, questy też na przykład działają. Eee, co mogę wam jeszcze pokazać? No, po prostu róbcie zadania, yy, badge. No i w sumie tyle z tego kroku. A więc zauważyłam, że trochę za krótki będzie odcinek, a więc pokażę wam, wydaje mi się, że wam pokażę trochę więcej. Yy, krok chyba czwarty, tak, czwarty. Yy, to jest granie w Ant Challenge, dlatego że z Ant Challenge'ów chodzi o to, żeby zarobić jak najwięcej miodku. No i ja na przykład zazwyczaj z Ant Challenge'ów mogę zarobić nawet i pół miliona miodu, a więc jeżeli masz dużo tych Ant Passów, ja na przykład mam jeden, mm, to można sobie po prostu tutaj siedzieć i farmić. A, i fajną rzeczą jeszcze jest, jest taka, yy, że na przykład można zdobyć amulety. Ja na przykład mam złoty ten amulet, bo nie, bo nie udało mi się jeszcze tego diamentowego zdobyć. A więc tak. Można zdobyć amulet, zarobić dużo miodu, myślę, że to jest dobre. A więc krok czwarty to jest robienie sobie amuletów. A więc tak, pokażę Wam takie najlepsze lokacje, żeby zdobyć swoje pierwsze amulety. Żeby zdobyć pierwszy amulet, tak bardzo łatwo, praktycznie za darmo, Em, starajcie się najpierw pokonać y, King Beetla. O! Teraz mi się nie udało, ale... O, teraz też normalnie dropi. I jak widzicie, bardzo dobre rze- rzeczy mi daje. piętnaście tysięcy bondu z King Beetla, a więc no, nie muszę karmić pszczół teraz. trzy Royal Jellies, dziesięć Moon Charmsów, pięć ticketów, jeden Blue Extract i milion Honey. Y, Drugą lokacją, gdzie można zdobyć amulet, to już wcześniej pokazywałem, to jest Ant Challenge. Y, Trzecią, jakby coś to wam pokażę tylko lokację, gdzie można, gdzie można zdobyć moje amulety, bo ja dokładnie nie znam się na amuletach. Y, Trzecią lokacją jest tutaj to coś. Sobie kupić, a nie, nie stać mnie. Fajnie. Mm. A, jeszcze jest jeden. To jest Bronze Star Amulet. Znaczy Star Amulet po prostu. Później będę kupił, kupię sobie. A więc tak. Jego można zdobyć, dostając się do tego miejsca. Dobra, tutaj sorry za taką przerwę jak coś, ale y, tam banglałem tylko o tym, co, co trzeba zdobyć i takie tam inne rzeczy. No ale to były te lokalizacje amuletów. A, i teraz jak coś, to chodziło mi o to, że następnym krokiem jest Natro Macro, bo y, jednak z Memory Matcha nie dało się zdobyć Honey. A więc to tyle. Zamiast tego to mogę wam po, po, powiedzieć, ale to nie, to nie jest w grze normalnie. To jest tak zwane Natro Macro. Możecie sobie znaleźć tutorial, jak to pobrać. Y, to jest takie coś. Ja mam to ustawione, żeby mi farmiło na pumpkina, bo tam zazwyczaj farmię. No i to działa tak, że wy możecie spać, robić cokolwiek chcecie, a to będzie zbierać za was, za was całe pole i nawet będzie go konwertować za was. Maksymalnie można ustawić na dziewięć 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 minut, czyli na jakieś dwadzieścia dwie godziny, czyli na pewno nie wyłączy wam się randomowo podczas spania. No i w sumie to, w sumie to tyle. Natro Macro. Mm, polecam. Dobra, tutaj ogólnie to widzieliście na początku, jak mówię wam, że ten planter jednak jest wieloużytkowy, co nie? No to mam nagrany klip z tego, y, jak kupowałem ten planter, ale zauważyłem, że odcinek jest za długi, a więc to nie będzie miało sensu. A więc to tyle, pa.